Witajcie w nowym 2024 roku. Czy coś się zmieniło? No ja fryzury nie, dookoła się nic nie wydarzyło, ale data się zmieniła. Co w związku z tym dzisiaj chciałabym do Was powiedzieć jako komentarz do dzisiejszej Ewangelii. Tak to wyszło, że w zeszłym roku też w 1 stycznia miałam taką okazję, żeby się podzielić swoim komentarzem i wtedy mówiłam o codzienności, o tym, że ta Ewangelia pokazuje nam, że z tych wszystkich fajerwerków, tak jak jest i rozpoczęcie roku, tak jak jest i uroczystość Bożego Narodzenia, już przyszli królowie, byli pasterze, no wiele się działo, no ale trzeba wrócić do codzienności, tak jak Maryja. Zachować te wszystkie rzeczy, które były ważne, wyjątkowe w swoim sercu na przyszłość, żeby jak los wyciągnąć w trudnych chwilach, ale też zostać i wejść w codzienność ze wszystkimi swoimi ważnymi wartościami. I wyjątkowo odwrotnie zachęcam Was w tym roku, na początku tego pierwszego dnia, żeby się zastanowić o tym, co jest niezmienne w Waszym życiu, co jest bardzo ważne, z czego nie chcecie rezygnować i nie chcecie zmieniać, bo wierność swoim zasadom, swojej wierze ma swoją wartość tak samo, jak i postanowienie zmian. I dla mnie takim też właśnie wzorem jest Maryja, która raz powiedziała fiat i była wierna przez całe swoje życie temu wypowiedzianemu słowu pełnego zaufania wobec Jezusa. Dlatego dzisiaj wyjątkowo zapraszam Was do tego, żeby nie postanawiać rzeczy nowych, tylko zastanowić się nad tym, w czym chciałbym w tym roku pozostać wierny, pozostać niezmienny, przypomnieć sobie, co jest dla mnie najważniejsze. I jeśli macie wątpliwości, spójrzcie na Matkę Bożą, która właśnie taką ostoją wierności i stabilności, czyli niezmienności, była dla samego Pana Jezusa. To On właśnie mógł zawsze do niej przyjść, pokazać swoje rozbite kolano, ucieszyć się razem z nią tym, co wydarzyło się tego dnia w jego życiu. Zachęcam Was do tego, żeby również niezmiennie wracać do Maryi i mówić jej o swoich radościach, ale tak jak wspomniałam na początku, zastanówcie się na nowy rok, w czym chcielibyście pozostać wiernymi Bogu.